Takie coś. To jest taki motel w Auckland. No to tak, motel, nie? To nie ma jednej gwiazdki nawet, ale jest dobry, jest, o, jest ten basen. Wyjdziemy. Proszę. Tam jest jakaś duża ulica. Łóżek, cała masa. <laughs> Łazienka. Proszę bardzo. W Auckland jest w okolicy lotniska, to jest po prostu tragedia z noclegiem. Nie ma mowy o w ogóle jakimkolwiek tanim noclegu, albo się jedzie dwadzieścia kilometrów do centrum, ale to ja, nie, ja dziękuję. I, i, i jakiś tam mikropokoik można dostać. No albo tutaj, ale tutaj to cena to jest po prostu kompletnie poza, poza wszelką krytyką, typu od czterystu złotych gdzieś się zaczynają. Pokój za czterysta złotych. Nawet więcej. Good deal.